Hejka widzowie, dzisiaj gramy w Roblox i z tej okazji, że dzisiaj są Mikołajki, zagramy w grę o Mikołajkach, no jakby o świętach. O Mikołajkach, o świętach i o Bożym Narodzeniu. Nie, nie chcę nic kupować! O. Okej, no to zaczynamy. Okej, czyli te strzałki to są checkpointy. Okej. Ej, na razie jest łatwiutko. I teraz idziemy po jakiś... Jak to się nazywało? Takie to się wiesi na drzwiach. I skaczemy dalej. Hop, hop, hop. A teraz laski cukrowe. Chciałem sobie teraz taką zjeść. Idziemy po schodkach. One znikają! Szybko! O, szybciej! Jest! Teraz łatwiutko. Teraz też łatwiutko. Okej. Tutaj jakieś kości to wygląda. Tutaj takie jakieś trójkąciki. Bardziej jakieś szerokie trójkąty. Hop, hop. To jest wszystko do czerwonego i zielonego. O, ja mam sposób na to. Robimy tak. I to nie jest prawdziwe, bo gdy zrobimy tutaj tak, to wtedy to nie przenika. Teraz sprawdzimy tu. O, i tutaj też jest dobrze. Czerwony i zielony to nie kolor świąt. Czerwony i zielony to kolor elfów. Za to biały i czerwony to kolor świąt. Ale w sumie zielony też. I czerwony. Te schodki też znikają! Szybko! O, szybko! Uf. Nie O nie! To też znika! Tutaj jakiś króciutki tunel. O, i znowu laski cukrowe. Hop, hop. Tutaj jest coraz ciężej. Idziemy, idziemy. I checkpoint. O nie, tutaj jest lawa. O, przeszyłem ten poziom. I o, misy żelkowe to chyba są. A teraz jakieś dziwne kulki.
I znowu te schodki znikają. Szybko. Jest. Hop, hop, hop. Czerwony, zielony, czerwony, zielony. Wspinamy się po czerwonej drabince. A teraz po zielonym idziemy. No nie, no ciągle mi się wyświetla. Nie chcę już kupować. No nie no. Ej, to nie zabija na hita. Co jest? A teraz które wybrać? Nie no. Czerwone, czerwone, zielone. O, udało mi się. No, nie. Ach, dlaczego ciągle mi się to pokazuje? I znowu schody. Schody. Idziemy do góry. Okej. Następny checkpoint. Hop, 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 hop. To znika! Nie, spadłem! Nie, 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 nie. Ej, co jest? Nie muszę skakać! Nie muszę skakać, żeby to przejść. A teraz przechodzimy przez jakieś ściany. Hop, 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 hop. Jesteśmy w jakimś tunelu. Wcześniej chyba też byliśmy, ale w kwadratowym. I następny checkpoint. A to są jakieś kubeczka. Gdyby było na nich jeszcze posypka, to wyglądałoby to jak donaty. Co jest? A, to tutaj też zielony może atakować. Nie tylko czerwony. O, tutaj na przykład czerwony atakuje. To były jakieś kwadraty wielkie. To trzeba przeskoczyć? I czy mi się wydaje, czy to jest coraz wyżej? Nie, to jest tak samo. Widzowie, jak chcecie się też zagrać w te oby, to na końcu filmu wam powiem, jak się nazywa ta gra.
Okej. A, nie przeskoczyłem. Ej, w ogóle jak szybko regeneruje się żyćko. Hop, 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 hop. I hop. Jest następny checkpoint. Na którym ja jestem etapie? 56. To już daleko. Jak ja już jestem wysoko. Chyba wszystkich etapów jest 100. A ja już jestem na 57, a zaraz będę na 58. Tak przynajmniej to wygląda, jakby to miało być tych etapów. No bo tutaj jeszcze ostatni raz chyba idzie się do góry. Tak, tutaj tylko. Już muszę wejść na tamte miejsce. A, to też znika! Szybko! Już 60. Poziom. Czyli etap. To tam na górze pokazuje. Możecie sobie patrzeć. I też skaczemy po jakichś kółkach. A w ogóle też najlepsze jest to, że tutaj są takie laski cukrowe i takie tło zielone ładne. I jeszcze różne kształty płatków śniegu. Hop, hop. Przeskakujemy to i wskakujemy na następne. O nie! Do góry teraz się wspinamy. Ale długo. O. A, nie, jednak jeszcze tutaj jest jedno piętro. A. Tak, jeszcze jedno piętro chyba tutaj jest. A nieważne, nie pamiętam. Schodki czerwono-zielone. I następny checkpoint. Te laski to teraz jedne laski są od przodu, a jedno z tyłu. I hop. No nie, no serio muszę zrobić takie coś, że ciągle się jedzie do przodu. Hop. Hop. Nie. Nie! Ej, ja upadłem na głowę! Co jest? Upadłem na głowę. Nie.
Teraz przeskakujemy znowu lasery. I teraz na jakichś patykach skaczemy. Nie, nie! Akurat ostatni skok został. I bym już miał następny checkpoint. Góra dół, góra dół, góra dół, góra dół. I znowu góra dół, góra dół, góra dół, góra dół. Dojdziemy jeszcze do końca na pewno. O! Ale szybko, ale fajnie. Więc nie musiałem się ruszać. To nie ruszać się praktycznie nie musiałem tam. Bo to musiało do przodu mnie popychało. Widzowie, widzowie. Chciałbym wam powiedzieć, że sorry, że nie możecie mi pisać komentarzy. Jakby bym zrobił, żebyście mogli, ale jakby to mówiąc, niezbytnio umiem włączyć komentarzy. Jeśli ktoś z was ma kanał, to może jakoś by mi powiedział, chociaż w sumie nie może napisać komentarzy.